Z tej strony Piotrek i Damian. Dzisiaj robimy Lemon Challenge. Jesteśmy tacy uwaleni, ponieważ robimy go od razu po Coca-Cola Challenge, żebyście mieli na zapas filmiki. Nie przedłużając, zaczynajmy. 3, 4.
Kolejna cytryna.
Aj, otwieraj ryj i pakuj.
No dzięki.
Dobra, dawaj.
Tu mam większą.
Aha, no to lecimy.
Okej. Dobra.
Druga.
Czekaj, dawaj mi to. Ostatnio.
Dziękujemy za uwagę. Prosimy łapki w górę. Do następnego razu.
Let's get fucking crazy!
To było gorsze niż...